Dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, mam dzisiaj dzień wolny od pracy i po prostu mam boską do tego pogodę. Jak zawsze, gdy mam wolne, pada. Także zaczynamy ten dzień. A teraz już tak oficjalnie, żebyście, odwróciłam kamerę, żebyście mnie mogli zobaczyć. Dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, wiele się u nas pozmieniało. Wiem, że długo nie było filmów, ale to wszystko wiąże się z tym, że ja wróciłam po prostu do pracy. Nie miałam czasu ani na nagrywanie, ani na montowanie. Igor też zaczął chodzić do przedszkola i to też są dla mnie kolejne obowiązki. No i nie ukrywajmy, to jest ciężki dla niego i dla mnie czas, zwłaszcza że on to przedszkole przechodzi bardzo ciężko. Nie myślałam, że aż tak ciężko mu będzie się zaaklimatyzować tam, bo się po prostu na to nie zapowiadało. Ale powoli jest już coraz lepiej. Gdzieś w przebitce wrzucę Wam pierwszy dzień, jak szedł do przedszkola, jego pierwszy dzień w przedszkolu. Wrzucę to, bo po prostu chciałabym to mieć gdzieś na pamiątkę, a wiecie, bez sensu jest w połowie października montować mi film pierwszy dzień w przedszkolu, nie? Także w tym filmie gdzieś ten mały urywek będzie. Nie mam tego materiału dużo, ale coś tam mam i chcę, żeby tutaj był. Tak się pojawi. Dawaj do góry jeszcze.
Duża. Boję się trochę.
Czego?
Muszę za mocno ścisnąć. Obróć się teraz. Tu jest dobrze. Tu jeszcze trochę pociągnąć.
Gdzie idziesz?
Oj.
Do szkoły? Dobra, czekaj, zbieramy rzeczy. Mama weźmie worek. Weźmiesz mi to?
No, ładowarkę.
No. Chodź.
Mam poczekać na to?
Nie. Maseczkę musisz mi dać. Chodź, Igor.
Dlaczego masz buty na
Dasz mi maseczkę?
Specjalny. Tylko nie tak, żeby ktoś widzieli i masz ustawione ogródek telefon. Co?
Idę zobaczyć, co na obiad mają, <laughs> bo się odzwyczaiłam.
Bokiem?
Co?
No, także mam dzisiaj wolne. No i oczywiście jak cały weekend pracowałam, była pogoda piękna. Wczoraj też było przecudnie na polu. Dzisiaj mam wolne. I po prostu za oknem jest masakra. W ogóle popatrzcie, jak mnie sypało od maseczek w pracy. Robię na szybko obiad, bo zaraz muszę jechać po Igora. I dzisiaj właśnie tak na szybko będzie kurczak z cukinią i suszonymi pomidorkami w sosie szpinakowym z makaronem. No, także ja powoli zbieram się po Igora. Mam w planach jeszcze wybrać się z nim na takie zakupy. Chciałam wejść do Tediego, do Pepco, popatrzeć za różnymi takimi typowo jesiennymi ozdobami do mieszkania.
No i jakieś tam drobne zakupy w Lidlu. W ogóle ja nie wiem, co mi się dzisiaj z włosami dzieje, ale wyglądam okropnie. Także wiem, wyglądam masakrycznie, ale zmoczyło mnie trochę, jak go zaprowadzałam. Niby je umyłam, wysuszyłam, ale dalej jakieś takie, nie takie. I nie wiem, o czym mówiłam. No i do Lidla jeszcze wstąpimy na pewno, bo musimy zrobić zakupy. Także co? Widzimy się za chwilę. Co ty tam namalowałeś? Co? Pokażesz mi? Jakie śliczne. A co to jest?
Tak.
Jak było? Fajnie było?
Mają parasol.
Masz chrypkę?
Co?
Masz chrypkę? Boli cię gardełko?
Nie. Nie.
Chyba tak. O, chyba ktoś się tu przeziębił, co?
To jest super.
Musisz zjeść zupę?
Tak.
Ugotowałam ci makaron. Taki jak lubisz.
Tak.
Chodź, idziemy do auta.
Tak, co nie kupiłem?
Jak było w przedszkolu? Źle? Dlaczego?
Bo ja jedzie reszta koło.
Znowu płakałeś? Czemu płakałeś?
Bo nie było cię.
No ale ja zawsze po ciebie przyjeżdżam.
To musi być ze mną Nikole.
Ale nie mogę. Nie da się tak, wiesz? Mama jest w pracy. Pokażesz mi, co mi narysowałeś? Co to jest?
Do takiego cięcia. Dzieci.
Aha. Asu, ale śliczne. No przepiękne.
Zobaczymy jeszcze tam.
O matko. A tutaj
<laughs>
pasuje ci.
I ja.
Założysz takiego królika. Musisz go trzymać.
Umyślamy?
Trzymaj, trzymaj go.
No popatrz się na mnie.
Umyślamy?
No. Straszny, tak. Straszny.
Obu.
No, na pewno.
Ale popatrz, już są święta w Tedim.
O,
Tam jest więcej świątecznych, ale czekajcie, musimy jakąś ozdobę taką typowo dyniową wziąć do tej tacy.
Tutaj. Świeczkę tam włożysz. Będzie się palić.
I przyjechała policja.
Całkiem fajnie. A cena?
Kiedy to się.
15. Taką dynię chyba wezmę jedną. Święte. Ten renifer będzie fajny do tej tacy.
Nie są No nie są ciasne.
Cena 15. Takie wybrałeś?
Tak.
Ty jesteś wymuszacz, wiesz o tym? Igor, ale wiesz, że one się zaraz rozlecą? Bo one są takie... Wróciliśmy z szybkich zakupów i pokażę Wam, co Igor sobie wybrał. Pierwszą rzeczą jest taka gra. Przesuwane labirynty wspierają wyobraźnię oraz umiejętność koordynacji i rozwijania pomysłów. I to tak jak widzicie polega na tym, że ma karteczkę i tutaj ułożone rysunki. Ma czas, który mu odlicza, nie wiem jak się to... Klepsydra? Klepsydra odlicza czas i on w tym czasie musi tutaj ułożyć tak, jak ma na tej karteczce. Następną rzeczą są takie, wiecie, zwykłe naklejki za 2 złote. A tutaj takie szablony do malowania. Tutaj mamy literki. Następne mamy rybki, zwierzątka, a tutaj jeszcze afrykańskie takie bardziej zwierzątka. I tutaj wiejskie zwierzątka. I drugie, takie same, tylko inne rysunki. I tutaj mamy samochody, koparki takie budowlane. Tutaj mamy pana policjanta. Tutaj piratów. Coś dla fanów piłki. I tutaj dla fanów galaktyki, kosmosu. I wstąpiłam do Pepco i zaraz Wam pokażę, jakie cuda kupiłam. Kupiłam dwa takie świeczniki i włożyłam do nich od razu po świeczce. I udało mi się kupić tacę. Naprawdę moim zdaniem jest przepiękna. O, ostrość mi gubi się. Jeszcze nie mam co prawda pomysłu, jak ją udekorować, także na razie tak tylko powkładałam. I kupiłam taki koszyczek halloweenowy. On się włącza. O, taki koszyczek. On nie był drogi. Teraz to muszę wyłączyć. O. No i w tym koszyczku były cukierki. Był cały koszyczek cukierków, ale wyszły gdzieś, nie?
Tak.
Gdzie te cukierki?
Trzecie są.
W torebce są. No i taki koszyczek dla Igora na Halloween. Tutaj włożony. A tutaj jeszcze sobie, o, Igora koperka. Tutaj jeszcze kupiłam takie trzy półki. Będę chciała sobie je dzisiaj zamontować właśnie na ścianie. Mam nadzieję, że Michał mi to ogarnie. A tutaj już takie zakupy zwykłe, spożywcze. Do tych moich półeczek jeszcze kupiłam sobie w Pepco takie dwa kwiatuszki. Co prawda sztuczne, bo u mnie żywe niestety żywe nie żyją <laughs> długo. Także kupiłam sobie sztuczne, nie były jakoś bardzo drogie, bo były po 10 zł. I tak sobie wymyśliłam, że powieszę tą półeczkę. Jeszcze co prawda nie wiem gdzie, ale gdzieś będzie wisiała. I te kwiatuszki staną. No może nie tak jak teraz. Ten tutaj na pewno w tej komorze. Tutaj ten tak nie bardzo, także coś innego tam znajdę. Ale ogólnie fajne. Powiem Wam, że jak za taką cenę całkiem spoko. Wydaje mi się. Ten jest ładniejszy jak dla mnie niż ten, ale fajne. Ja z myślą o tych właśnie jesiennych <clears throat> wieczorach teraz wzięłam sobie w Lidlu taką herbatę yerba mate o smaku grejpfruta z suszoną figą. Wiem, że to nie jest prawdziwa yerba, ale chciałam po prostu spróbować, czy mi to w ogóle posmakuje.